Len działa kompleksowo i na wielu poziomach, właśnie dlatego jest tak ceniony w medycynie naturalnej i dietetyce. Jego błonnik pęcznieje w jelitach, tworząc żelową masę, która łagodnie oczyszcza przewód pokarmowy, poprawia perystaltykę i daje uczucie sytości. To sprawia, że len wspiera osoby walczące z zaparciami, problemami trawiennymi, a także z nadwagą. Dodatkowo działając osłonowo chroni błonę śluzową żołądka i jelit, dlatego jest często polecany przy refluksie, nadkwasocie i wrzodach. Kwasy omega trzy zawarte w lnie mają działanie przeciwzapalne, wpływają korzystnie na układ sercowo-naczyniowy, wspomagają pracę mózgu, a także wpływają na elastyczność naczyń krwionośnych. Dzięki lignanom len reguluje poziom hormonów, szczególnie pomocny jest w okresie menopauzy, zespołu napięcia przedmiesiączkowego czy problemów z androgenami. Siemię lniane działa również jak naturalny prebiotyk, wspiera dobre bakterie jelitowe, które z kolei oddziałują na cały układ odpornościowy. Co więcej, substancje zawarte w lnie mają zdolność wiązania i usuwania toksyn oraz metali ciężkich z organizmu, działając detoksykująco. To wszystko sprawia, że len nie tylko poprawia funkcjonowanie układów pokarmowego i hormonalnego, ale wpływa korzystnie na ogólne samopoczucie i zdrowie metaboliczne.